Hejka, tu Kamykos. Witam was w kolejnym odcinku Stumble Guys. Bo zmienię sobie tę emotkę, bo... A, bo nie, dobra, zaraz zobaczę, bo tutaj dostałem jakieś nowe. Co my tu mamy? Emotki. Portal. Portal? No nie chcę no dobra, czekajcie, to nie. Nie no, użyj tego. Okej. I jest nowe wydarzenie. Trochę sobie pogram w nim. Zobaczymy, po kolei polecimy. Mam nadzieję, że teraz nie będzie fail, bo przed chwilą nagrywałem odcinek i całe nagranie mi się popsuło. Jest najgorsze, co może być, to nagrywać drugi raz. Ale nic nie straciliście, <laughs> bo żadnej koronki nie zdobyłem. Dobra. Dawaj, Kamykos. Nie spadnij. Pytanie, czy moje motki działają? Oh my god. Nie, nie widzieliście tego. I jakoś tak nie wyszło. <laughs> Tak jak w tej piosence. No właśnie. No. Tu mnie chciał zrzucić. O, a co tu się stało? Kilak. O, pan kurczak. Gdzie jest pan kurczak? Kurczak, chodź tu, chodź tu, kurczak, kurczak. O. No rany, tu chętnych do wpadnięcia w laser. Na przykład ja, ale na szczęście przeszedłem do następnego etapu. Nie wierzę w to. Naprawdę.
Dobra, teraz będzie połowa mniej ludzi, będzie łatwiej. A ile złotych tutaj tych? Mhm. Dobra. Ajaj, nie trafiłem. Nie tak chciałem. Gdzie ten laser? Tu jest, tak? Dobra. Kolego, wpadaj do lasera. Heh. Heh. Jeden mniej zawsze, nie? Słuchajcie, jeden mniej. O, już. Nawet nie wiedziałem kiedy. No dobra, super. Został tylko jeden złoty do eliminacji, widzę. Spróbujmy. Tak, polujemy na złotego. Mhm. Ktoś tam bije, widzę, że bije innych. Także trzeba go koniecznie się pozbyć. O. No masz. No niestety tu był bez lasera. O. Tamtemu się udało, widzę. Dobra, tu przejdziemy. Ale odpadł? No, sam odpadł. No, nie trzeba było mu pomagać. Chyba ten zielony mu pomógł. Tak jest. Trzy osoby zostały. Ajajajajajajaj. O nie! No, naprawdę. Really? Tak to bywa niestety, słuchajcie. Tak to bywa. No dobra. Co my tu mamy? Następne wydarzenie. Jeszcze dzisiaj jest, tak chyba? Block Dash, Endless Dash i po środku jest Laser Dash chyba? No, panie, rycerz czarny. Pokaż pan tutaj widzom ładnie, że umiesz grać w Stumble Guys. No. Jedna mapa dobiera. Dobra, jest, super. Gdzie? Okej, co my tu mamy?
O, kolejny złoty do strzelania widzę jest. Chodź no tutaj, ten złoty, chodź. Ach, nie trafiłem go. Dobry jest, dobry jest. Ach. Nie ta emotka. Okej. Następny etap. Kogoś wywaliło. Ej, a ja też mam tutaj tą emotkę He-Mana. He-Man. Nice. Dobra. I co teraz? No, złoty. Złoty tutaj gdzieś poszedł. Ma bardzo brzydkie imię, kolega. A ja nie mogę emotki użyć w ogóle. Znowuż. I odpadł? Odpadł. Ha, ha, ha. Udało się. Udało się. Został wyrzucony. Okej. Okay. Co teraz? Jakiś tutaj jest ninja. Nie, ninja. Tak, jest ninja? Jest. Czarny ninja. Czarny ninja. I kosmitek. No i co? Na razie tutaj nie mam nikogo do polowania. Ale zaraz zatrzymy. Może się coś tutaj wyklaruje. Czy ktoś tu będzie taki... A ja w ogóle... A, nie, mam emotkę w końcu. Mi się uruchomiło. Udało ją uruchomić. Okej. Dwie osoby już odpadły. Trafiłem. O, ty chcesz mnie tutaj uderzyć, tak? Ty chcesz mnie tu uderzyć. A, ty, cwaniaku. O, i co teraz? Nie! <laughs> Kamykos, co ty robisz? O rany. Dobra, słuchajcie, zbliżają się święta. Tak się zastanawiam, czy nie zrobić live'a właśnie tydzień przed świętami. Jeżeli chcielibyście, to możecie napisać w komentarzu kiedy. Może chyba, że w święta wolicie. Chociaż generalnie wolałbym teraz w ten weekend. Ale zaraz, teraz będą święta. No.
Tak, widzicie ten filmik w poniedziałek, no to... No. No, generalnie zrobiłbym live'a, ale to wtedy może w Śmigus Dingus, no nie wiem, napiszcie proszę w komentarzu. A ja tutaj spróbuję coś. Stumble Guys, bo ostatnio mnie właśnie Brawl Stars trochę pochłonął i gram mniej w Stumble Guysa, ale możemy zrobić live'a z jednego, z drugiego, może z jeszcze jakiejś innej gry. No Boże, Boże, spadłem. To już jest po mnie. A, zdążę, zdążę? Nie zdążę. Co się stało? Zblokowałem się. A chyba mi się już nie uda dojść do mety, słuchajcie. No jeszcze tutaj się, że tak powiem, do teleportu dostałem i tutaj w miarę szybko jak przejdę, to jeszcze jest szansa. Tutaj to mam... Chciałem powiedzieć, że mam wyćwiczone, ale widzieliście to, nie? No właśnie. Nie jest źle jeszcze chyba. Nie wiem, ile jest osób przede mną, ale trochę ich jest. Że 16 będę. Uff, ale się udało. Ale się udało. Skakania dużo. Dobra. Nie jest tak źle, widzę. Oj, nie! Naprawdę. Nie! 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 Dlaczego? Przecież... Ale przecież ja byłem... Ale... O, rany. Dobra, jest szansa, że się dostanę, słuchajcie. Uff, jako 11, ale przyszedłem. <laughs> No to. Tak w sumie jest fajna ta mapa. Szkoda, że ją teraz pewnie jak się skończy wydarzenie z He-Manem, czy Zamkiem Posępnego Czerepu, to mam nadzieję, że nie wykasują całkiem tej mapy, tylko ją zostawią w normalnym trybie losowania. Byłoby fajnie. O masz, a co to było? Także jeżeli chcecie live'a, możecie napisać w komentarzu, kiedy ewentualnie zaproponować. A to moja najbardziej nieulubiona mapa. Nie wiem, jak ja nie lubię tej mapy. Straszna jest. O, się tu przepychają. Dobra, tutaj to sobie poczekam.
Tu nie zdążę, więc wolę... Nie zdążę. Dobra, jestem gdzieś tutaj. Jeszcze gdzieś jestem tu w grze, ale już chyba niedługo. No, na razie jeszcze do mety nie dotarł, więc nie ma tragedii. Dobra, jestem. Gdzieś tutaj jeszcze ostatnio można dostać tym węgielkiem po oczach. Także udało mi się przejść, niemożliwe. A takiej nie lubię, strasznie powiem wam. Nie wiem jak wy, ale ja naprawdę nie... Ta mapa jest bardzo krótka i tu po prostu jeden błąd kosztuje bardzo, bardzo dużo, można, że tak powiem, odpaść. Szczególnie nawet, o, tutaj na tych kamyczkach. Się niby wydaje proste. No już ten się nie dostał kolega. No ale jeden głupi błąd, jeden skok, ktoś ci zepchnie, gdzieś wpadniesz i już można stracić lokatę. No zwłaszcza przy takiej wyścigu, gdzie jest 8 osób tylko przechodzi. I space drop. Dobra, zobaczymy, jakich mamy tu przeciwników. O, sobie tu stanę, a to sobie... O nie, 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 zabierze mi. Ojeju, i co ja zrobiłem? No i co ja zrobiłem? I co ja zrobiłem? Goodbye. Lecę w dół. A ty mnie miła ratuj. No, ta piosenka, o tej piosence mówiłem. Ojej. A ja lecę w dół. I to byłoby na tyle. Coś dziwnego. Dobra, ostatnie wydarzenie dzisiaj. Zobaczymy, dokąd dojdę. No, come on. O nie, o nie. O nie. Tej mapy też nie za bardzo lubię. No ona jest... Oj, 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 oj. Jest. No nie stój tu, gdzie ty tu stoisz, no. O właśnie, o właśnie.
No, zostałem, że tak powiem, zepchnięty przez tą kulkę znowuż. Nie, dobra, chyba dojdę. A nie, bo jeszcze jest jeden ten. O rany, dobra, prawą stroną, prawą stroną. Nie, kulka, nie wybuchaj. O, dobra, uda się. Jest, 13. O rany. Na ostatnim etapie, no. W ostatniej chwili. No dobra, słuchajcie. Znowu Space Drop? No, tylko nie to. <laughs> O rany. Dobra. Skoczymy tu. Skoczymy tu na tę trampolinę. Zobaczymy, gdzie tu się można wybić. Tu można. Oj. Chłopaki, że tak powiem, zabrali klocka. O, nie ma tutaj nic. Czyżbym miał tutaj jeszcze szansę? 3 osoby odpadły, tak? Okej. Tu teraz ktoś skoczy. A ja, że tak powiem, na trampolinę spróbuję. O, nie da rady na trampolinę już. No nie! No nie, dlaczego? Okej. Okej, dobra, tam nie było gdzie już skoczyć. A, udało się. No. Było blisko. No co to za jakiś zmowa, kurde, space dropa na mnie. Ojejejej. Tu na trampolinę dajemy. Hop, do góry. Nie, no wiesz co, ale zrobiłeś to. Dobra. Podskoczymy do góry w takim razie. Ile się da. Tu jest jeszcze trampolina. No, słuchajcie, no na razie jestem gdzieś... Nie jestem ostatni na pewno. Tutaj skoczymy, tutaj ktoś jest. Okej. Dobra, to mam pod sobą jednak niestety nie za dużo, ale jest trampolina, na którą chcę skoczyć. 2 na 7, tak? O, tutaj już nie mam gdzie. Dobra, trzeba gdzieś tutaj uciekać.
A, mogłem tą trampoliną próbować, bym się nią daleko odbił jeszcze. A była blisko. To się uratowałem teraz, na szczęście. 4 na 7, tak? Dobra. Okej, tu się nie udało. Dobra, jest 5, 6, jeszcze zostały dwie osoby. A ja wskoczyłem na górę, zobaczcie. Więc mam szansę zdobyć koronkę. Chyba że zrobię jakiś głupi błąd, co jest w moim przypadku dzisiaj możliwe. Dojdę? Nie dojdę. No i to jest koniec. Niestety, słuchajcie. Te, właśnie. Brawo. Brawo, Kamykos. Ale beznadziejna ta zasłania imię. Nie wiadomo, kto wygrał, zobaczcie. Okej, słuchajcie, no to co? W tym odcinku to będzie tyle. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Nastawię jeszcze kółeczko. O, mam tutaj do odebrania, więc zobaczymy, co dostaniemy na sam koniec odcinka. Pewnie nic ciekawego, jak albo 5 klejnotów, albo 10 klejnotów. No, było blisko. Było blisko. A dostałem pana Dzika. To panem Dzikiem zagram w następnym odcinku od razu. A no. To jeszcze mam tutaj do wylosowania? Nie mam. 210 tylko miecz. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hejka, pa pa.